Dobrze, to teraz czytanie dla wagi, moi kochani. Potasujemy karty. Czytanie dla wagi. Tutaj sobie przytasujemy. O kurczę, karty wyleciały. Przytasujemy
A potem mnie kurwa gnój.
sobie. Zobaczymy, co tam u wagi. Kurczę, aż dwie karty mi się wzięły od razu. Wagi. Wagi moje kochane. Jeżeli chodzi o Was, to sprawy takie mm, e, zawodowe, no sprawy takie związane z pracą. E, no niektórzy z Was czują się tacy mm, osamotnieni, e, po prostu życie mm, albo niektórych z Was, wagi moje drogie, zmusiło do tego, że jesteście sami albo jesteście singlami mm, lub też coś innego i to Wam bardzo doskwiera. Myślicie, co będzie dalej z Waszym życiem. Rozważacie każdą kwestię. Co mogło kiedyś być nie tak, że teraz na przykład jesteście na ten moment sami, tak? Niektórzy z Was mają pasję, niektórzy po prostu będą dokonywać w życiu wyborów różnych, tak? Co będzie dla Was lepsze? Co może na przykład możecie zostawić na później, co, co może być ważne teraz, w danym momencie dla Was. Wagi moje kochane, tak?
Ech. No tutaj, jeśli chodzi o wagi, to naprawdę w danym momencie mm, wagi mogą rozważać mm, i podejmować różne decyzje, bo wyborów jest tu dla Was wiele, naprawdę. Moi kochani, i życzę Wam, moje drogie wagi, żebyście dokonali tego najlepszego dla Was wyboru, mm, który będzie dla Was najlepszy w życiu. I żebyście tą drogą, którą wybierzecie w swoim życiu, żebyście nią podążali, żeby ta, ta droga, którą wybierzecie, żeby była dla Was jak najlepsza. Dobrze, dziękuję Wam bardzo. Uwagi moje drogie. Pozdrawiam Was.